Wiewiórek, odcinek czterdziesty drugi. Robimy urodziny. Wiewiórek już od tygodnia powtarzał, że w sobotę robimy urodziny. Bardzo lubił zapraszać gości i bawić się z nimi do późnej nocy. Zawsze miał na dzień urodzin mnóstwo planów, bo przecież dzieci uwielbiają obchodzić urodziny, prawda? Całą jesień zbierał czapeczki z żołędzi, żeby przygotować w nich pyszne deserki dla swoich gości. Miał ich cały stosik i zupełnie nie rozumiał, dlaczego mamusia nie jest z tego zadowolona. Zbierał także różne kamyczki, gałązki, yy, kolorowe liście, mech. Co prawda liście się trochę pokruszyły i zmieniły kolory, ale postanowił, że na pewno wykorzysta je podczas zabaw. Zupełnie nie myślał o tym, że ich dziupla już pęka w szwach od tych wszystkich skarbów. Mamusia szykowała na dzień urodzin jagodowy przysmak i orzeźwiający napój z liści mięty. Do tego jeszcze suszone grzybki, które wyglądały tak naprawdę uroczo. Wiewiórek uwielbiał grzybki, ale niestety nie jadł ich zbyt często, bo w lesie jest więcej amatorów tego przysmaku. Z ekscytacji nie mógł wysiedzieć w dziupli. Czas przyjęcia zbliżał się wielkimi krokami. Wśród gości mieli znaleźć się oczywiście jeżyk, igiełka, kujaczek, huczka, rogulek, buczek, motylek i wróbelek. Wiewiórek chciał nawet zaprosić kotka i sroczka, ale ostatnio jakoś tak rzadko ich widywał. I tak była to całkiem spora gromadka gości, więc mamusia zaplanowała przyjęcie na mchu nieopodal drzewa. Wiewiórcza dziupla była zdecydowanie za mała na takie towarzystwo. Do tego większą jej część zajmowały teraz zbiory zgromadzone przez wiewiórka, których absolutnie nie można było wyrzucić. Goście mieli zjawić się w sobotę o trzynastej. Wiewiórek w sobotę już od piątej rano nie mógł spać i postanowił wybrać się na spacer na poszukiwanie jeszcze jakichś skarbów lub przekąsek. Wędrował między drzewami, rozchylał gałęzie i leśne runo w poszukiwaniu jakichś ciekawych rzeczy. I w końcu znalazł coś interesującego. Pod wielkim liściem paproci rósł piękny borowik i już wyciągał po niego łapkę, gdy nagle musiał ją cofnąć z obrzydzeniem. Och! Widok był dla niego tak wstrętny, że aż się cały otrzepał. Z boku kapelusza borowika siedział błyszczący od śluzu ślimak bez skorupki i w najlepsze nadgryzał smakowitego grzybka.
Fuj, to było okropne i jednocześnie okropnie niesprawiedliwe. Wiewiórek już wyobrażał sobie, jak zajada dorodnego grzybka, a teraz co? Wszystko stracone. Kto chciałby jeść takiego grzyba nadgryzionego przez ślimaka? Wpatrywał się w nieproszonego gościa, jakby to on sam był właścicielem i grzyba, i lasu. I wtedy usłyszał głosik. Hmm. Aż podskoczył z wrażenia. To musiał być ten oślizgły zjadacz borowików. Nikogo innego nie było bowiem w pobliżu. Przypatrzył się uważnie błyszczącemu intruzowi i znów usłyszał <clears throat> A potem? Przepraszam bardzo. Nie lubię, jak się mnie stresuje przy śniadaniu. W dzisiejszym świecie nawet porządny ślimaczy obywatel nie ma możliwości zjedzenia posiłku w spokoju. Ciągle tylko ktoś się gapi i gapi. Czy byłbyś tak dobry, futrzasty szpiegu i zostawiłbyś mnie w spokoju? Futrzasty szpiegu? Oj, to się wiewiórkowi bardzo nie spodobało. Nerwowo poruszał wąsami, ale nie zamierzał ruszyć się z miejsca. Patrzył więc dalej. Ślimak przestał jeść i on także wpatrywał się teraz w wiewiórka. <clears throat> W czym jest problem? Wiewiórek nie wiedział, co odpowiedzieć. Czy miał opowiadać nieznajomemu ślimakowi o urodzinach? O tym, że chciałby poczęstować tym grzybkiem przyjaciół, e, że urodziny są dla niego ważne i bardzo by chciał mieć jak najwięcej specjalnych poczęstunków? Jak to wszystko ująć w proste słowa? Powiedział więc tylko:
W grzybie.
<clears throat> Słucham? Jaki znowu problem w grzybie? Hmm, to jakieś urodziny grzyba, czy co? Ślimak chyba zaczynał się niecierpliwić.
Nie, nie urodziny grzyba. <laughs> Moje urodziny. Dziś urządzam przyjęcie urodzinowe dla swoich przyjaciół. I chciałem poczęstować ich tym grzybnym. <laughs>
Przyjęcie dla przyjaciół. Hmm, powiedział wolno ślimak i zrobił jakby smutną minę. Tak.
Tak, dla przyjaciół. I bardzo się ucieszyłem, widząc tego grzyba. A potem, a potem, a może...
A potem hm, zobaczyłeś mnie i już się nie cieszyłeś. Tak myślałem. Nikt nigdy nie cieszy się na mój widok. Dla każdego jestem obrzydliwy. Hm. Ale co ty możesz o tym wiedzieć? Ty masz przyjaciół. Wiewiórek poczuł się jakoś dziwnie. Nie wiedział czemu, ale zrobiło mu się tak jakoś jakby żal ślimaka. Siedział tu sam, pod paprocią. Może czuł się samotny?
Co prawda nie był jakiś szczególnie miły, prawda? Ale może to właśnie taki był przez tę samotność. I wtedy wpadł wiewiórkowi do głowy pomysł.
A może chciałbyś przyjść na moje urodzinowe przyjęcie? Dziś o trzynastej, znaczy czternastej. Robimy urodziny.
Nigdy nie byłem na urodzinach. Co tam się robi? Dopytywał ślimak.
Och, nic szczególnego.
I wiewiórek wytłumaczył mu na spokojnie, że na urodzinach nie robi się nic szczególnego, przed czym można byłoby mieć obawy. Po prostu przychodzą twoi przyjaciele, składają ci życzenia, dają malutkie upominki, mówisz w myślach życzenie, słuchasz, jak śpiewają ci sto lat i w ogóle cieszysz się z ich towarzystwa. A, i jeszcze jesz pyszne rzeczy.
To
Wiewiórek odpowiedział, że to nic nie szkodzi, że przecież wygląda na miłego i samotnego ślimaka, a dziś są jego urodziny i ma ochotę robić dobre rzeczy dla innych. A prezent? Przecież ja nie mam prezentu. Jak pójść na urodziny bez prezentu? Nic nie szkodzi. I wiewiórek wyjaśnił ślimakowi, że w urodzinach wcale nie chodzi o prezenty, a o wspólne świętowanie, o wspólne cieszenie się i wspólny czas. Ślimakowi chyba się to spodobało. Martwił się tylko, jak dotrze na trzynastą. Ślimaki są przecież bardzo powolne, ale i na to wiewiórek wymyślił sposób. Postanowił zabrać ślimaka razem z borowikiem, ale najpierw musiał upewnić się, czy mama wyrazi zgodę na kolejnego gościa. Pobiegł więc w podskokach do domu i zaraz potem wrócił uradowany po nowego przyjaciela.